A ciekaw jestem, czy tam jeszcze jest ściana płaczu, czy kojarzysz ścianę płaczu tam na Milwaukee? To było dokładnie Milwaukee i Belmont, albo to była ta stacja Shella.
Chyba nie ma, z tego co wiem. Chyba. A to tak, to była ta, gdzie podbierano pracowników do pracy?
Tak, jeśli ktoś nie miał pracy, to tam rano od piątej wszyscy stali.
Wiesz co, teraz mi przypomniałeś, bo ja nigdy nie wiedziałam, znaczy słyszałam, że to się nazywa ściana płaczu, ale nie wiedziałam dlaczego.
Tak, tak. Ja pierwsze po przyjeździe do Chicago pierwsze 3 miesiące pracowałem jako malarz pokojowy. No i właśnie dowiedziałem się o tym, że jest ściana płaczu, że są takie rzeczy. Nawet ten chłopak, który mnie zatrudnił, z którym zresztą utrzymuję kontakt do dziś.
Ale fajnie.
Pozdrawiamy Grześka, jeśli kiedykolwiek będzie oglądał ten wywiad, to on mi właśnie o tym opowiadał i on nawet sam mówił, że czasem jak nie miał pracy, chociaż on pracował już dla siebie, to po prostu jechał tam i
Tak.